Witam wszystkich serdecznie. Już kolejny etap, już zabudowa stelaża zrobiona, ale oczywiście pojawił się pierwszy problem. On się pojawił trochę wcześniej. Nagrywałem film, ale niestety jakoś tam mi się usunął. Ale już Wam mówię, na czym polegał problem. Na stelażu jest taka miara zaznaczona, mniej więcej gdzieś tam, nie wiem, u góry stelaża jest naklejka naklejona i na niej jest napisane 1 metr. Chodzi o to, że ma być 1 metr od podłogi do tego znaczka. I tak była zrobiona zabudowa, tak jak na wcześniejszym filmie było widać, tak zrobiłem zabudowę, mierząc od podłogi do tego znaczka był 1 metr. Ale oczywiście przed przykręceniem tego karton gipsu, który teraz jest, coś tak mi nie pasowało. Więc przyniosłem miskę, zawiesiłem miskę. Okazało się, że miska jest na takiej wysokości, że nawet do kolana mi nie sięga. Więc bardzo za nisko. Okazało się, że mniej więcej 8 cm trzeba podnieść stelaż do góry na nóżkach. Nie wiem, z czego wynikało to, że ta naklejka była naklejona na takiej wysokości, że ten 1 metr okazał się za niski. Przecież ona powinna oznaczać to, że ten 1 metr to jest tak, że ta miska będzie na odpowiedniej wysokości. No okazało się, że akurat nie jest. Nie wiem, czy to był błąd producenta, czy to był błąd, ewentualnie mój. Może ona oznacza nie to, że ma być metr od podłogi do tego znaku, tylko oznacza coś innego. Według mnie oznacza to, że ma być metr do podłogi. Od podłogi do tej naklejki powinno być metr. No ale niestety tak nie, tak jak się tak zrobiło, okazało się, że jest nie do końca dobrze. Albo właściwie bardzo źle. Tutaj już zabudowa jest stelaża zrobiona. Trochę większy tutaj jest otwór wycięty, ale to płytką postaramy się obrobić, to odkręcić i postaram się tutaj płytkę tak dociąć, żeby było już ok, no bo w tej chwili jest trochę za dużo. Później przycisk nie zakryje tej dziury, jeżeli byśmy też tak płytki docięli. Zabudowę sufitu też już zrobiliśmy, powyciągane są kostki, żeby podłączyć ewentualnie, znaczy nie ewentualnie, żeby podłączyć halogeny później. <clears throat> Tutaj na razie nic się tam nie zmieniło. Tutaj już mamy kupione płytki.
Żeby układać na ścianach. Jest to płytka tam mniej więcej 60 na 60 albo 59 na 59. Tak wygląda płytka. Czyli mocno szara. Nie wiem, czy mocno, ale szara. <laughs> Tutaj mamy też gdzieś płytki, które będą na podłodze. To je gdzieś tam wcześniej sobie zorganizowałem. Tak wygląda mniej więcej płytka, która będzie na podłodze. Przekręcę. No, to jest płytka, która będzie na podłodze. Akurat na podłodze będzie nierektyfikowana, ale to nie ma większego pewnie znaczenia. Nie wiem, czy mówiłem, tu już jest mniej więcej zachlapane to oczko tego Hansgrohego do zabudowy, do poboru ewentualnie jakiś, no, żeby można było przykręcić tu jakąś wodę, znaczy przykręcić wodę, przykręcić jakiś zawór, żeby pobierać wodę sobie do wiadra czy do czegoś tamkolwiek innego, ciepłą lub zimną. Ale to chyba mówiłem w jakimś wcześniejszym filmie, to tam bateria jest do umywalki, jest to, zachlapaliśmy te rury, żeby to już jakoś tam później można było te płytki układać. No i powoli będzie trzeba zaczynać układać płytki. Więc myślę, że lada dzień już zaczniemy to robić. Tutaj tak wyszła zabudowa. Tutaj wnęka, żeby pralkę zmieścić. Natomiast jest ona tak zrobiona, że prawdopodobnie będę musiał jeszcze odkręcać i ją poprawiać, bo nie wiem, czy to będzie widać na zdjęciu, ale ten filar, słup, filar trochę nie trzyma kątów. Tam w kącie on schodzi tak w bok, więc tak jak tu na zewnątrz jest pewnie około 64 cm, to tam w kącie jest 59, więc tak z pralką tak pewnie na styk może byśmy się zmieścili. Aczkolwiek pewnie to trzeba było sprawdzać, więc nie wiem, czy nie będę musiał przerobić tutaj, nie wiem, czy widać to na... Może nie być widać, ale widać, no może nie być widać, ale widać. Trochę bez sensu mówię. On schodzi tak trochę, ten karton jest w bok, więc nie wiem, czy nie będę musiał odkręcić, żeby go tam w kącie cofnąć trochę. Wtedy powinna pralka bez problemu się zmieścić. Ona teraz też by się pewnie zmieściła, ale dojdą płytki, nie wiem, jaka grubość kleju będzie i no i wtedy już może być problem. Jak będzie problem, no to lepiej teraz pewnie przerobić niż później płytki kuć, nie? Żeby ta pralka jednak się tu zmieściła, bo jednak nie mam tutaj innego miejsca, żeby ją zmieścić. Ale powiem Wam, z tym stelażem, no to pierwszy raz Spotkałem się z czymś takim. Gdzieś na górze w dwóch łazienkach, w trzech łazienkach były montowane stelaże. Zawsze ta naklejka, ten 1 metr była tak zrobiona, żeby od podłogi był 1 metr i wszystko było dobrze. Natomiast w tym stelażu nie wiem, co tu się wydarzyło, że ten 1 metr nie był odpowiednim wymiarem. Tutaj na stelażu pewnie ułożymy płytki jakieś drewno podobne. Tak samo w kabinie tam ułożymy drewno podobne. Na ścianach właśnie będzie ta szarość i na podłodze też drewno. Czy będzie ładnie? To się pewnie dopiero okaże. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, jak będzie. Tutaj więcej się nic nie zmieniło na razie, więc tu jakieś tam nie ma wielkich zmian. Oświetlenie zrobiliśmy tam. Te kable trochę zostały przykręcone. Płyta karton gips też poprzykręcana. Mniej więcej jakoś tam namijano, żeby jakoś tam nie pękała, więc też trochę z kawałków. No, ale chyba powinno być ok. Tutaj też dziura załatana, ale to już stelażem. Tutaj obok stelaża zrobiliśmy z cegły kawałek, dlatego że była zbyt mała tutaj odległość między stelażem a końcem. No pewnie na grubość ściany, więc nie wiem, czy nie było problemu, żeby zrobić tą zabudowę. Może i nie, dla jakiegoś pewnie kogoś, kto się tam zna i wie, o co chodzi, czy tam wie, jak to zrobić, to nie było problemu. Ja tam jestem amatorem, więc tak pewnie miałbym z tym problem. Bo jakoś nie miałem pomysłu, jak to zabudować, żeby dobrze wyszło. Ta zabudowa, która była wcześniej, ona tam na filmie było ją widać, ona została tak samo zrobiona, no tylko stelaż został trochę podniesiony. Odkręciłem tam przy nóżkach, z dwóch stron trochę go uniosłem, tutaj już musiałem odkręcić z dwóch stron przy stelaż, no bo tam były śruby przymocowanie całej konstrukcji do ściany. To trzeba było odkręcić, nowe otwory wywiercić i podnieść go do góry. Natomiast reszta, ta zabudowa była tak samo zrobiona, ona nawet tam nie bardzo była odkręcana, znaczy w sumie była, no. Bo trzeba było odkręcić ją od stelaża i tu od ściany, żeby to wszystko do góry przesunąć. No i tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tu już jakieś tam otwory porobione, otwory do miski. Tam były dwa otwory w stelażu, żeby ten rozstaw miski ustawić, ale wybraliśmy ten jeden taki, jaki nam pasuje do naszej miski. No i tak to na razie wygląda. Już pewnie na dniach zaczniemy układać tutaj płytki na stelażu i w kabinie. Na stelażu i w kabinie na jednej ścianie pewnie będą płytki takie same. Znaczy pewnie, no będą takie same. Będą drewno podobne.
Zobaczymy, jak to wyjdzie już powoli. Będzie można układać je. Ściana trochę wyrównana, rury zachlapane, nic tam nie ciekło przed zabudową sufitu, więc ok. No, tu jeszcze zostaje mi wykucie do wentylacji. Muszę wykuć mniej więcej tutaj jakiś otwór, żeby tam przebić się i iść tam dalej z rurą wentylacyjną, żeby się podłączyć do komina. Jednak bez wentylacji łazienka chyba nie do końca zdała, łazienko-pralnia nie do końca zdałaby egzamin. Tutaj jest okno, które powiedzmy moglibyśmy uchylać, ale to jednak chyba nie będzie to samo, co jakaś tam kratka wentylacyjna i wyciąg, który trzeba było tutaj gdzieś zamontować, więc tutaj muszę wykuć. W tej chwili jeszcze to nie jest niezrobione, bo to wiertarka odmówiła mi posłuszeństwa, oddałem ją na serwis. Okazało się, że naprawa będzie droższa niż... No może nie droższa, ale niedużo będzie trzeba dołożyć, żeby kupić nową. Więc stara pewnie pójdzie do utylizacji i zostanie kupno nowej motowiertarki, żeby wykuć. Jeszcze nie wiem, jaką firmę wybrać tej motowiertarki. W tej chwili była Makita. Bo ona miała już pewnie swoje lata i dlatego też gdzieś tam odmówiła posłuszeństwa przy kuciu. Natomiast teraz będzie trzeba kupić też jakąś motowiertarkę, żeby... No tutaj zostało akurat kucie tylko tego otworu tutaj, żeby się przebić. Natomiast później gdzieś w dalszych etapach jeszcze będziemy kuli jakieś tam w innych pomieszczeniach stare płytki czy jakieś tam ściany, więc no przydałby się jakiś sprzęt w miarę dobry. Wcześniej miałem Celmę, która... Kiedyś miałem Celmę, którą też kupiłem gdzieś po taniości, po reklamacyjną jakąś, natomiast ona bardzo długo nie działała. Dosyć krótko wręcz. Później pożyczyłem komuś i jak to jest z pożyczaniem, już nie wróciła w pełni sprawna. No może wróciła, ona działała po powrocie, ale działała na sucho. Jak już zacząłem coś wiercić nią, no to okazało się, że sprzęt odmówił posłuszeństwa, całkiem się wyłączył. No i tak, ktoś mówił mi, że szczotki mi wymienił w niej. No faktycznie, szczotki może wymienił, ale nie wiem, może założył złe, nie wiem, nie znam się na tym. I kiedy ona dostała mocy, znaczy kiedy dostała jakieś, nie wiem, obciążenia, no to odmówiła całkiem posłuszeństwa. No faktycznie, ktoś mi oddał sprawną, ale przy jakimś pierwszym lepszym wierceniu sprzęt padł. Więc nie wiem, czy do końca mi oddał sprawną, ale już mniejsza o większość.
W tej chwili oddałem motowiertarkę do naprawy i okazało się, że naprawa Makity, bo to była Makita, że naprawa Makity będzie kosztowała 350 zł, a pewnie nowa jakaś inna będzie kosztowała około 500, czy tam nawet 600, więc nie wiem, czy jest sens na naprawienie takiego sprzętu. Pewnie trzeba było go gdzieś tam zutylizować albo sprzedać jako uszkodzony za, nie wiem, 100 zł i dołożyć do nowego i kupić nowe. Dzisiaj to wszystko w tym filmie. Dzięki za uwagę. Będę powoli wklejał jakieś nowe filmy. Tamten ostatnio nagrałem filmik właśnie z tym, jak jeszcze nie było tej zabudowy i no niestety usunął się gdzieś i no niechcący to zrobiłem. Może gdzieś wkleję jeszcze jakiś kawałek tego, znaczy kawałek, zdjęcie jakiegoś tego stelaża, jak wygląda ta naklejka i jak to jest z tym rozmiarem. No, nie wiem, czy mi się uda, bo jakoś z tymi filmami dopiero się uczę, jakoś tam montuję średnio pewnie, więc no tak to wygląda, jak wygląda. Dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli się podobało, to zapraszam do dalszego oglądania następnych filmów. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w następnym filmie.